<laughs> Zaraz żyłka pęknie chyba.
Vernon Roche! Od 4 lat dowódca oddziałów specjalnych w służbie króla Temerii. Odpowiedzialny za pacyfikację Podgórza Mahakamskiego. Łowca elfów. Morderca kobiet i dzieci. Dwukrotnie odznaczony za męstwo w boju.
Iorweth! Zwykły skurwysyn.
Długo czekałem na to spotkanie. Snułem plany, zastawiałem pułapki. A tu proszę, oto jesteś w moim lesie.
Pomogłeś zabójcy mojego króla.
Król czy żebrak, niewielka różnica. Jednego dłan mniej.
Spróbujemy wziąć go żywcem. Przygotuj zaklęcie.
Zagadaj go. Muszę się skoncentrować.
Spróbuję. Złaź z drzewa i zakończmy to!